Kobieta w koszulce stoi na tle zielonych krzewów oraz trawy. Po prawej stronie wisi sznurek. Kobieta miga.
Hej! Na warsztatach wyjazdowych będą między innymi zajęcia z makramy. Co to takiego? O, to jest właśnie to.
Kobieta łapie za sznurek, naciąga go.
To znaczy coś, co można zapleść ze sznurka, a potem na przykład włożyć w niego doniczkę z kwiatami. I się trzyma. Pokażę Wam, patrzcie.
Zbliżenie na ręce ściągające zaplątany i poskręcany sznurek. Kobieta naciąga sznurek.
Jak doniczka będzie ciężka i będzie na tym wisiała, to sznurek się wtedy wyprostuje, podobnie jak tam u góry. Do warsztatach będzie też wiklina papierowa. Pokażę Wam serce.
Zbliżenie na kształt serca wykonany z wikliny papierowej. Kobieta trzyma je w ręce.
Będziemy robić takie serce albo inne kształty. A, jeszcze anioł. To jest właśnie anioł.
Kobieta trzyma w rękach posplatany i poskręcany niebieski sznurek przypominający kształtem anioła.
To też się nazywa makrama, czyli ogólnie tworzenie ze sznurka, tak samo jak tamto. Można z niego zrobić różne rzeczy, na przykład doniczkę, anioła lub inne kształty. Zobaczymy, co będzie na warsztatach, ale myślę, że na pewno będzie fajnie. No to pa.